Siema widzowie, dziś porozmawiamy o tym, że Roblox się staje coraz gorszy. I porozmawiamy też o grach, co mogą być zbanowane niebawem. To do dzieła. Pierwszą grą, co może być zbanowana, to może być Kontroluj Europę, bo tam jest ta czat. A na Roblox czatu nie można. Jest taki ten, no, taki czat. Znaczy ten czat, no, jest taki trochę inny, nie taki zwykły. Ale była taka gra z czatem, ale Roblox ją zbanował. No niestety. I teraz powiemy o Robloxie z tym, że czat, o czacie po prostu. Że po prostu Roblox nam nie pozwala czatować. Serio, to jest takie słabe. Powinno to być logiczniejsze. Jakby nie można czatować za bezpieczeństwo. No ale jakby miałam kiedyś takiego fajnego kolegę, znaczy on zbanowali mu konto, nie wiem za co. No i ja grałam z nim ewolucję Brainrot, fajnie było, no ale no wiadomo, nie jest już to samo. No to w sumie więc trzeba odzyskać czat, musi być tu <laughs> nie wiem ile komentarzy w sumie. No dajmy 1000. 1000 wyświetleń, 1000 komentarzy. Znaczy może być więcej wyświetleń, ale w sumie nie wiem. No ale teraz porozmawiamy o wiekowym, ogólnie wszystkiego. Discord ma prowadzić, no wiek, Minecraft, Roblox i jeszcze coś tam, nie wiem co. No ale to po prostu jest mocne. No i mają usunąć skina Bacona, rozumiecie? Na jakieś głupie, realistyczne w sumie skiny. Tak. Usunąć skiny Bacona. No i jeszcze jak jesteśmy w temacie skinów, to jakby jak trzeba zeskanować skin, żeby no, jakby jak się nie spodoba Robloxowi skin, to cię daje nam nuba, znaczy na skin nuba jakby. No i po prostu ten. Trzeba zrobić jeszcze, będzie trzeba zrobić no wiecie co, takie coś jakby.
Rozumiecie, będzie trzeba zrobić ten coś ze skinem, no i no, będzie trzeba, no, będzie, jak się uśmiecha, skin się uśmiecha, to rozumiecie. Roblox nam w sumie nie daje nam prywatności, tak. No i jeszcze ten, za jeden dzień ma być chyba jeden skin. Nie usunął skin R16, R6, taki styl, taki jakby styl. I wszystkie skiny takie, tylko zostawił R12. To jest taki umięśniony, ale on jest słaby. No w sumie mój skin też nie jest najlepszy, no ale w sumie. W sumie skrzydła usunąłem, grałem, no i chciałam zdobyć lucky bloki monety. Ale dobra, to nie o tym. W sumie Roblox się robi coraz gorszy. Gry na przykład jak... Nie wiem, jakie. W sumie jeszcze 1 marca ma być wszystkie najpopularniejsze gry zablokowane. Na tydzień. I Robloxowi popularność spadnie. Ale w sumie pewno będą w inne gry grać. Nie wiem dokładnie jakie, no ale będą po prostu. Ale w sumie tak nie będzie, bo na pewno w sumie dużo osób będzie grało w Pet Simulator, ale jest szansa, że usuną. To też jakby. Znaczy na tydzień tylko zablokują. No i Roblox nam da, czy wreszcie ten czat. No i wiecie co? Po prostu widzowie, jakby jak ktoś należy do rodziny czatu, rozumiecie, o co chodzi? Jakby 13, coś tam, no, jakby. To jakby nie można jakby pisać. Jakby nie można pisać ze sobą. Znaczy można ze sobą pisać jakby. Tylko jest jeden mały problem. A to ten problemem jest, że można zobaczyć na przykład jak starsze osoby piszą. Ale to są zwykłe tylko kropki. Więc to nie ma sensu. W sumie. Nie wiem, co tu mówić. No po prostu Roblox się robi coraz gorszy. Nie warto go grać. I mają zmienić emotkę, żeby nas, no, dali zmiany, co są dobre, no ale chcą naszą uwagę obrócić.
Trochę dziwnie zabrzmiał, no ale okej. To po prostu odwrócić naszą uwagę, że mamy zablokowany czat, no ale w sumie dali wypożyczanie ubrań i dla Robloxowi. Znowu to jest dobre. Serio, to też jest słabe. Jakby na przykład wypożyczasz na tydzień za 30 Robuxów tam. A ogólnie sobie możesz kupić to za 60. Czyli jaki to ma sens? Ten skin masz, znaczy tą koszulkę masz jak tydzień, a możesz ją mieć na zawsze. Kiedy Roblox się nie zbanuje? No, bo ten Roblox jest dziwny. Nie wiadomo, co może z nami zrobić. No po prostu ten filmik będzie trwał 10 minut. Ale w sumie dobra. Ogólnie w sumie Minecraft ma zrobić wiek też 18. Ej, jeszcze słyszałam coś jeszcze gorszego niż ten, że nie można pisać na Roblox. To jest gorsze, że u Minecraft nie można pisać. Tak, Minecraft. Rozumiesz? Minecraft! Discord chyba? Nie no, w sumie na Discordzie nie wiem, czy się pisze. Powiem was mój sekret. Ja naprawdę nie mam Discord. Ale w sumie nieważne. Ani w sumie też powiem kolejny. No w sumie to nie są takie mocne sekrety. No ale dobra. No i że ten. No i że... Kurde, zapomniałam. Z głowy mi to wyleciało. O, mam już. Już przypomniałam. Nie mam serwera Minecraft. Dobra, nikomu tego nie mówcie. Może nie usłyszeliście. No ale dobra. Mój kolega w sumie ma. W sumie dobrze. Ej, ja wam w sumie powiedziałam chyba sekret, ale w sumie nieważne. Po prostu mój kolega ma serwer, powiedziałam tylko i tyle. Na wersji 1.21.5. No w sumie nieważne. No to na przykład tutaj trzeba odblokować czat. To tu nie wiem, jak to działa u mnie. Tutaj jest jakieś kamery, kontynuuj. Kontynuuj jakby. Sprawdź kamerę. No nie, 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 no to jest nasza prywatność, tak jest zabierana. W sumie bardzo słabo.
No i się jeszcze doczekamy jutro. No chyba wam mówiłem. No i że mają chyba zostać przy jednym wyglądzie twarzy. Serio. Tysiące robuxów. Znaczy ja w sumie zbyt skina nie ulepszałam za robuxy, ale w sumie skin nooba też nie jest zły. Dobra, nieważne tam. Nie no, to jest takie skandaliczne. Roblox. Nie no, w sumie może Minecraft nagram. Nie no, nie, w sumie nie dzisiaj. No ale Roblox jest najgorszy. Serio. Najpierw z czatem, rejestracja w sumie wieku. Co, kto to by widział takie rzeczy? A czatu nie ma 2 tygodnie. Znaczy mi w sumie... Ja mam w sumie zawsze farta. Na telefonie mnie nie zbanowali. Znaczy na kompie tak, bo ktoś mnie zgłosił. Bo powiedziałam XD, no i chyba no. No nie wiem czemu, no ale Roblox nigdy mnie jakby nie zbanował, jakby Roblox. Tylko gracz, jakby. Ale w sumie na telefonie nigdy, bo ja w sumie tylko miałam uwagę jakby. Uwagę taką jakby, nie wiem. No i chciałam być w sumie zbanowany, nie wiem <laughs> czemu. W sumie nie chcę być, bo ja w sumie ewolucji Brainrot mam duży level. W sumie ja gram zazwyczaj Brainrot Tsunami, Roleplay Skibidi Toilet 2, no i kontroluj Europę. Roleplay Wojn... Jak to było? Nie wiem, już nie pamiętam. Rozumiecie po prostu. Roleplay coś tam 2, chyba mówiłem komuś w komentarzach, albo na innym koncie w sumie. A w sumie to nie jest na temat Robloxa, no ale w sumie. Ej, ten filmik 11 minut trwa. Dobra, nara.